Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit, ainsi soit-il.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Mes très chers frères, mes très chères sœurs, cette nuit, j'ai fait un...
Bracia i siostry, dzisiejszej nocy miałem sen.
Cette nuit, j'ai fait un...
Śniło mi się,
J'avais quitté cette terre et j'arrivais
że rozstałem się z tym padołem i przeniosłem do lepszego świata.
au paradis pour écouter aux béatitudes.
Święty Piotr, który mnie rozpoznał, zapytał: to ty jesteś proboszczem Castagnier?
Saint-Pierre, qui m'avait reconnu, me demanda: « Vous êtes bien l'abbé Castagnier ?» Je répondis oui, mais je remarquai sur ses lèvres un sourire.
Odparłem tak. Ale zauważyłem na jego ustach uśmiech.
Monsieur le curé, savez-vous comment on appelle votre église?
Księże proboszczu, czy wiesz, jak nazywają twój kościół?
Grand Saint-Pierre.
Nie, święty Piotrze.
Non, grand Saint-Pierre. On l'appelle Notre-Dame des courants d'air.
Nazywają go kościołem Najświętszej Marii Panny od Przeciągów.
Je ne répéterai pas
Nie będę wyliczał rzucających się w oczy usterek, jak walące się stropy, dziurawy dach, popękany dzwon, święte figury.
le flagrant inventaire qui saute aux yeux, l'état des charpentes, le toit, là-haut, le bourdon fêlé. Non, vous ne pouvez pas le voir.
Excusez-moi. C'est les gros qui devraient donner l'exemple.
Zamożni powinni dawać przykład, czy choćby ta ambona.
Dekiel.
Nigdy więcej tu nie przyjdę.
Monseigneur ne vient plus célébrer les cérémonies de la Sainte Confirmation.
Ksiądz biskup już tu nie przyjeżdża odprawiać mszy świętej.
Vous vous êtes jamais demandé pourquoi?
A wiecie dlaczego?
La dernière fois qu'il est venu, il a attrapé une bronchite.
Kiedy przyjechał po raz ostatni, nabawił się zapalenia skrzeli.
Mademoiselle Beaupied nous a quittés pour toujours, à la suite d'une pneumonie.
Panna Wopie opuściła nas na zawsze, a przyczyną było zapalenie płuc.
L'harmonium resterait muet sans Monsieur Vidourlet.
Fisharmonia pozostałaby niema, gdyby nie pan Widule, który gra biedaczyna jak umie najlepiej.
Il joue comme il peut, le pauvre. Ainsi, je suis le curé de Notre-Dame des Courants d'air, et je me surprends à envier.
Tak więc jestem proboszczem kościoła Najświętszej Marii Panny od Przeciągów i czasami zazdroszczę tym szczęśliwym proboszczom moim kolegom z kościoła Najświętszej Marii Panny w Paryżu, których nigdy nie miałem zaszczytu poznać, a którzy mogą odprawić mszę bez ciepłej bielizny.
Je me dis, il y a sur la terre des prêtres heureux, tels mon collègue de Paris à Notre-Dame, que je n'ai jamais eu le plaisir de rencontrer, et qui peut dire sa messe sans mettre une laine.
Je suis le mime de celui qui a dit frapper et l'on ouvrira.
Jestem sługą tego, który powiedział: kołaczcie, a otworzą wam.
Alors,
Tak więc kołatam do waszych sumień. Otwórzcie! Otwórzcie!
ouvrez-moi! Ouvrez-moi!